Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z Wigello.pl i dzisiaj chciałam Wam zaprezentować jeden z dwóch najkrótszych modeli peruk syntetycznych, jakie mamy. Króciutka jest Zuza Lace oraz króciutki jest Sugar, który mam w tej chwili na głowie. Wybrałam kolor brązowy, ale mamy tą perukę naprawdę w kilku kolorach, więc to tylko przykład. Króciutka, wygodna. Wygląda tak. Za co ją lubicie? Za to, że ma taką cieniutką grzywkę. To naprawdę fajnie wygląda. Ja Wam ją tutaj zaczeszę, bo niektóre peruki mają tą grzywkę bardzo mocną, tak dużo tutaj leży na czole, a w tej jest niewiele. I myślę, że to fajnie wygląda i że to jest atut tej peruki. Zobaczcie, jak wygląda. Nazywa się Sugar. Jeżeli szukacie peruk syntetycznych bardzo dobrej jakości, to zapraszamy do nas, czyli na wigello.pl, do naszego sklepu internetowego. Możecie także do nas zadzwonić, bo z nami wszystko można przez telefon załatwić, a płatność jest wtedy u kuriera. Możecie nas także odwiedzić osobiście w Poznaniu, ale proszę, aby każdą wizytę wcześniej przez telefon umówić. Zapraszamy na wigello.pl, namiary do nas nad albo pod wideo, zależnie czy oglądacie mnie na Facebooku czy YouTubie. I jeszcze Wam chwilkę tą perukę pokażę, żebyście wiedzieli, jak te włoski dokładnie wyglądają. Można tą grzywkę sobie ułożyć tak niżej albo wyżej. No tak czy inaczej, to nie jest kask. Współczesna, jakościowa peruka to naprawdę świetne włosy, które można po swojemu ułożyć, a nawet polakierować. Jeżeli chcecie jakąś uzyskać fantazyjną fryzurę i żeby ona Wam się tak dokładnie trzymała, to wystarczy kupić lakier do peruk, przylakierować i tak zostanie.